Siemaneczko, z tej strony Martyna Carrot i dzisiaj ze mną jest...
Wera.
No, link do jej kanału będzie w opisie, bo zaczęła nagrywać i jest w ogóle fajnie, także... Okej. Dzisiaj kolejny odcinek z MSP, nie wiem który... <laughs> Zobaczę.
Sprawdzisz sobie potem.
No, sprawdzę, tak.
Ej, czekaj, to ja sprawdzę.
Nie sprawdzaj, bo nam czas ucieknie z filmu.
Sprawdzę.
Dobra, i dzisiaj jesteśmy na MSP. Dobra, idziemy szukać tych głupich MSP. Zaproszę cię, Wera.
Masz 9 filmów, nie? I miesiąc temu byłaś aktywna.
Trollolololololololo. Nie pytajcie się, co to było, proszę was. Okej, chodź tęczowa kotko, bo cię zaprosiłam.
Czwarty to będzie odcinek na myśl.
Fajnie. Trollolololololololo. O, widzę cię.
Ej, tylko nie mów Wiktorii, że masz nowy odcinek, nie?
Mhm. Ale ona mnie subuje, wiesz, ona to będzie widzieć.
Kurde, i po co ja to mówiłam?
A tam... Wyda się, że jej nie lubisz.
Ale ona mi dwie rzeczy z LZ kupiła. I mi dobiła do 11 levela.
Czarek, you are blocked.
A co on napisał?
No, nie chcesz widzieć.
Lol. Najgorsze wakacje ever.
Czemu?
On ma tak w opisie ten Czarek.
Czarek, Czarek.
Czarek był zapieczony.
Dobra. Ja go blokuję, bo on powiedział na ty. No spoko. You are blocked, chłopczyku, you are blocked. No. You are blocked, you are blocked. No, widzicie? Tak się robi. Dobra, tą Olgę też możemy bloknąć, bo po co nam to?
Czekaj, ja im zaraz pocisnę.
Ha! Ten odcinek będzie się nazywał Pocisk Wery.
Werczoka, nie wer.
Pocisk Warczoka. Teraz się będą reklamować. Uwaga, reklama. Ale zatwardzenie na EC. Patrz, jak ja im pocisnę. You are blocked. Powiem widzom, że gówno z niego. No, bo gówno z czarka.
No dobra.
Kurde, coś komp mi laguje, pisać nie mogę. Cholera. Dobra, ej, olejmy ten nastolatek kawiarnia, bo tu są same pałki. Idziemy do celebrity kawiarnia.
No to mi zaproś, bo se wyszłam.
Barbie z Rutututu zaprosiła mnie do znajomych, mam ją gdzieś.
Na serio?
Te. Nie, Barbie ileś tam.
Zaproś. Dobra, ja wchodzę do tego czatu. Ależ ty biała, a ja taka opalona.
Aha, jesteś dobra. Białasie. To mi, mów mi białasie. Ty też taka jesteś na dolatce.
Sufit. No idź sobie ode mnie, kurde, nie wchodź na mnie, idź sobie.
Wera. Robimy selfie.
Sam.
Dalej selfie, szybko selfie, robimy pozę, robimy selfie.
A ja nie mam pozy selfie czy coś takiego.
No dobra, ej, ale byle jaką, żeby było ładne selfie.
No idźcie sobie, Boże święty, oni na mnie wchodzą. Chodź tu.
Tu, ru, tu, tu, ru, tu, tu, du, du, tu, tu, du, ru, tu, tu, ru, ru, tu, tu.
Bo ty to
Dobra, tu robimy selfie. O, zrobiła mi się moja animka.
Bo się nas przyczepili jak tego. Nie, zapomniałam.
Selfie.
Ej, zalukaj jakieś filmy, mnie zaprosiło do znaj, olewam to. Idź sobie, ja ładniejszy.
Patrz to, ej. Nagrywam na ycy przeciętniacy. Zalukaj filmy, zaprosić za przyjaciół. Nie no, bo i...
Ale super nazwa, nie?
No, zalukaj filmy. Mhm. A raczej nie, dziewczynko. Ej, wyobraź sobie to. Ranking. Drugie miejsce. Zalukaj filmy.
Ej, a wiesz, że Arli ma tego 61 level, a Ala Kinga ma 62?
No. No. No.
Przecież ją zaraz pobije ta. I o w ogóle Ala Kinga nie wchodzi, ja jej nie lubię.
Arli? Ja mam Arli w znaj. Pozdro Arli, chociaż tak mnie nie oglądasz, ale co tam. Ej, my już nagrywamy 6 minut.
Ja tych nienawidzę. Wow. Potem ja coś nagram.
Ale już nie z MSP.
Minecrafta mogę. Nie, ty na Minecrafta nie masz.
Spróbuję.
O Boże, i ta reklamacja tych wszystkich dziewczyn, które mają pierwszy, trzeci.
Sweter szukasz laski, to ja chcę być twoją laską.
Ta, zobacz, jak napisałem.
Ej, dziewczyna do dziewczyny. A nie, ten sweter to jest chłopak, ja myślałam, że to dziewczyna.
Ta, taki kosz.
Ja sobie polubię zwierzaczki, będę miała hajsung.
Ta, mało dostaniesz.
To co, zawsze coś, ej. Nie pamiętasz, jak się zarabiało w starych czasach?
No, ja 3 SC. Pamiętam.
Jak się 90 lat miało, teraz się 20 ma. Ej, co ja w ogóle gadam?
Nie wiem. Za dużo się najadłeś, za dużo się tego. Najadłaś tego.
Ja mam niedobór mózgu.
Co? O, teraz selfie będzie idealne na tle jakiejś baby, ale mniejsza.
Czekaj.
Mi włosy przenikają przez tego bluzkę.
Ej, w ogóle, moi kochani widzowie, mam taki pomysł, żeby zrobić Skype'a i żebyście mogli na nim do mnie dzwonić, ale jeszcze tego Skype'a nie ma, jak będzie, to zrobię o tym vloga. Mhm. Tu, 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 tu.
A ciekawe, bo na moim kanale niby mówi, że jest fajny głos, a tego, a ciekawe, jaki tu mi wyjdzie.
Powinien być taki sam, zobaczymy. Nagrywam już 8 minut.
Nie.
Tu, tu, tu.
Zaraz kończymy. Ona ma takie, ta, jakaś, nie wiem, ta z tymi uszami ma takie creepersy, jakie ja mam w LZ.
Tak, a ja takie mam, mogę sobie je założyć. No, usłuchana.
No idź sobie ty, o,
Usłuchana dziewczynka, bo powiedziałam idź. This is selfie.
Muszę sobie jakąś anime kupić.
Teraz chodź do mojego pokoju, bo już mamy 9 minut, chodźmy się pożegnać.
Dobra. Ej, ty masz 13 level, nie?
No.
A ty grasz od tego czerwca tamtego roku, nie?
Mhm. Tak.
A ja gram od maja tego roku i mam 11.
Bo ty dużo wchodzisz.
No.
Dobra, to... Pa, misiogi.
Pa.
Nie wiem, czy zdążę to napisać. O, zdążę. Pa, pa! Pa. Pa, pa, pa.